To już jest drugi rok, drugi sezon, kiedy wspólnie organizujemy na najbardziej prestiżowy i najważniejszy cykl zawodów profesjonalnych, czyli dedykowanych przede wszystkim zawodowcom. Ale tak jak dzisiaj byliście świadkami, każdy zawodowy turniej poprzedzany jest tak zwanym proamem, czyli turniejem, w którym zawodowcy mają prawo i przyjemność grania z amatorami i odwrotnie, amatorzy mają możliwość konfrontowania swoich umiejętności i wyobrażenia o grze z najlepszymi w Polsce zawodowcami.
W kwietniu zaczęliśmy rok turniejowy na polu Gradi Golf Club pod Wrocławiem. Później były zawody w Szczecinie, następnie w Opolu, pod Olsztynem i w tej chwili jesteśmy właśnie w Warszawie na finale naszego turu, naszego PGA Polska Tour.
Te turnieje są organizowane zgodnie z najwyższymi wymogami w Polsce, bo to wynika z samej idei czy koncepcji turnieju zawodowego. Współpraca z Land Roverem jest niesłychanie dla nas pożyteczna, dlatego że możemy z jednej strony realizować swoje podstawowe statutowe cele, jakim jest promocja i nauczanie gry w golfa w Polsce, a z drugiej strony właśnie organizacja tego najbardziej prestiżowego, no de facto jedynego proamu cyklu turniejów zawodowych w Polsce.
Land Rover Junior Academy to była taka wakacyjna przygoda golfowa dla zupełnie nowych osób, nie grających dotychczas, juniorów do 15 roku życia, w 4 punktach w Polsce, w Szczecinie, we Wrocławiu, w Gdańsku oraz w Warszawie. Mieliśmy takie ośrodki, gdzie kształtowaliśmy właśnie umiejętności gry młodych golfistów. Patronem tego wydarzenia jest Adrian Meronk, najlepszy polski golfista. Także myślę, że to jest dobry punkt do naśladowania dla tych nowych adeptów gry w golfa.
Powiem Wam szczerze, że jak dostałem zaproszenie do tego, żeby pierwszy raz w życiu wziąć ten ciężki kij golfowy i uderzyć parę razy piłeczkę, to tak jak powiedziałem sobie, czy ja wiem. Po pierwsze, jak się ogląda to w telewizji, to wydaje się to nudne, bo tam głównie spacerują, a potem sobie odbijają. Po drugie, wydawało mi się to sportem elitarnym, a po trzecie, sportem nie wymagającym absolutnie żadnej kondycji. I trzy razy się pomyliłem, ponieważ to jest sport dla wszystkich. Może w to wgrać i wnuczek z dziadkiem, ponieważ umiejętności nie grają roli, jeżeli zaczynacie i można je sobie wypracować. Po drugie, to nie tylko spacerowanie, tylko jak naprawdę chcecie się do tego przyłożyć, to musicie wiedzieć, jak złapać kij, jaki kąt ma nachylenia ta główka, jak ją trzymać przy podłożu, jak się zgiąć, jak ugiąć nogi, czy wyprostować plecy, jak zrobić zamach. Więc mnóstwo rzeczy trzeba skoordynować, co też nas uczy choćby cierpliwości albo skupienia, a do tego po paru mocniejszych uderzeniach naprawdę możecie poczuć kilka mięśni na swoim ciele.
Zdecydowanie to jest tak, że do golfa chyba trzeba dorosnąć, znaczy przynajmniej takie opinie zawsze słyszałem. I wydaje mi się, że warto spróbować zobaczyć, czy to jest już ten moment, czy jeszcze nie. I to właśnie dzisiaj robię tak naprawdę, wiesz, nie wiem, czy jest on dla wszystkich, bo to są pierwsze strzały, pierwsze trzymanie kija i piłeczki, więc wszystko dopiero przede mną.
No, zawody dzisiaj miały bardzo wymagający przebieg, dlatego że zaczęliśmy już dość wcześnie rano, było jeszcze zimno. Niektórzy zapomnieli, będąc w szortach, o tym, że to już pierwsze podmuchy jesieni właściwie dzisiaj, bo stopni było zaledwie 10 i 12 w godzinach porannych. Ale to, co było największym dzisiaj wyzwaniem dla wszystkich graczy, to był bardzo, bardzo silny, porywisty wiatr. Ja często mawiam, że taka pogoda odróżnia chłopców od mężczyzn na polach golfowych, bo tak się też mawia w Anglii, czy nawet w Szkocji, bo tam z reguły albo wieje, albo pada, albo świeci upiorne słońce. Ale tak naprawdę w golfie wszystko rozgrywa się na odcinku 16 cm, czyli między uszami. To zawodnik musi na tyle się skoncentrować, uspokoić, żeby dobrze zaplanować od strony taktycznej i strategicznej swoją grę, żeby być z tej rundy potem zadowolonym.